Cześć! Nie tak dawno temu mieliśmy przyjemność uczestniczyć w degustacji, która miała miejsce w Royal Liver Building w Liverpool, gdzie już 5 października odbędzie się prestiżowa gala Stars Night Awards 2024. Podczas tego wyjątkowego wydarzenia mieliśmy okazję skosztować wykwintnych dań, które z pewnością zachwycą naszych gości. Trzydaniowa kolacja, która zostanie podana w tym pięknym, historycznym miejscu, będzie doskonałym uzupełnieniem wieczoru spędzonego w towarzystwie fantastycznych osób. Nie przegap tej okazji. Kup bilet i dołącz do nas, aby poznać nowych ludzi, wznieść toast na wielkim balkonie, podziwiając zapierającą dech w piersiach panoramę Liverpool. Bilety dostępne na stronie www.wyspa.tv w zakładce Stars Night.
Zapraszamy na wydarzenie z udziałem gwiazd już 5 października 2024 roku w Liverpool.
Cześć! Słyszałeś o Stars Night Awards 2024, które odbędzie się w historycznym budynku w Liverpool?
Tak, to będzie niesamowita gala. Już 5 października w Royal Liver Building w Liverpool.
Najbardziej prestiżowy wieczór w północnej części Anglii. Wieczór pełen gwiazd, muzyki i niezapomnianych emocji. Ty też możesz tam być.
Nie mogę się doczekać tych emocji, spotkania wspaniałych ludzi i tak wiele atrakcji.
To będzie piękny wieczór z gwiazdami, kto wie, może w kolejnej edycji to właśnie ty odbierzesz gwiazdę.
Bilety kupisz do 31 sierpnia na stronie wyspa.tv w zakładce Stars Night.
Zaplanuj ten dzień z Wyspa TV i baw się razem z nami.
Bądź tam, a my dostarczymy ci wiele atrakcji.
Zapamiętaj, 5 października, Stars Night Awards 2024. Niech sukces udziela się również Tobie. Szczegóły na www.wyspa.tv. Zapraszamy.